Kiedy masz w sobie złość, nienawiść, krytykę do czegokolwiek, nie mów, że taki jest świat i jest to realna ocena tego, co widzisz, gdyż jest to tylko twoją własnością w twoim wnętrzu. To zgliszcza i według nich toczy się i stacza twoje życie. Daj wolność swemu sercu, pozwól mu żyć miłością. Daj wolność swemu sercu, pozwól mu żyć miłością. Jeśli trzymamy w sobie te wszystkie negatywne, bo dualne, wynikające z naszej małości i z niewiedzy emocje, wówczas nie tylko zabijamy siebie i niszczymy siebie, ale również powodujemy zatrzymanie wewnętrzne i nie ma szansy, żebyśmy się wznieśli. Czy dotyczy to oceny nas samych, czy naszych rodzin, bliskich, czy może świata zewnętrznego, innych narodowości, innych narodów, innych nacji, ludzi, którzy sprawują rządy, cokolwiek. Jeśli mamy w sobie złość, nienawiść, krytykę, tę emocjonalną, żal, ból, obciążenie, obwinianie, to przecież jesteśmy tym. Tym wibruje nasze pole, a idąc dalej, nasze pola są skażone tym wirusem. Nasze pola wibrują ciężarem, jak zatruta przestrzeń, a to wpływa na naszych bliskich, oczywiście przede wszystkim na nas, ale na naszych bliskich, bardzo na nasze dzieci, dalej na całą społeczność lokalną, dalszą na całą cywilizację, bo nasze ciała obejmują całą materialną przestrzeń, wypełniają i obejmują. Więc moje zbawienie, czyli mój wzrost wibracyjny, mój wzrost świadomości nie może się odbyć, jeśli nadal mam w sobie te wszystkie emocje zakorkowane, zamknięte, jak w puszce. Jeśli Mam to w swoim wnętrzu, to tym wibruję i tym wpływam tą ciężką wibracją na cały widzialny świat, ale również na pola niewidzialne, własne i innych ludzi, i całych społeczności, i całej planety, na jedno wielkie pole Ziemi. Czego oczekujemy? Jakiej zmiany i od kogo, skoro sami jesteśmy zainfekowani? Nie wiedzą starym światem, naszym wyborem właściwie pozostania w tym, co nas kurczy, odcina od naszej wewnętrznej doskonałości, bo tamto zostaje stłumione, zamknięte w pokoju na klucz. Nie wypuszczamy tej naszej potężnej, świetlistej mocarności. Zastanówmy się, czy jesteśmy w łagodności, w spokoju, czy jeszcze huczy w nas coś. I czasami ludzie mówią, ale ja już nie mam takich kontaktów z zewnętrznością, ja już nikogo nie oceniam, na nikogo nie wpływam tym negatywem. Dobrze, a na siebie? Zwróćmy uwagę na to. Jeśli chcemy pójść przed siebie, ale w sensie wewnętrznym, jeżeli chcemy wznieść się wibracyjnie i dosięgnąć wyższej mądrości, która jest wewnątrz nas, musimy odkorkować ten kanał, pozwolić mu się objawiać, a żeby mogło to światło się rozprzestrzenić w nas, musimy mieć wyczyszczone ciała z poprzednich przekonań. Tak jak nie zabierzemy ze sobą do szkoły nocniczka, leżaczka z przedszkola, tak nie możemy zabrać do nowego świata tych wszystkich emocji, ale również przekonań o złym świecie, o zagrożeniu, ale również o mnie samej, czyli że jestem zła, że jestem mniej wartościowa, że nie potrafię. To jest bardzo proste, a jakże trudne przez wielu do zrozumienia. Co niosę sobą? Co mam w zapisie wewnętrznym? Każda myśl, każde przekonanie, każda emocja. Czy kocham siebie? Czy jestem połączona z moim źródłem? Czy daję temu źródłu pierwszeństwo w moim życiu, żeby prowadziło i wyrażało się poprzeze mnie? Czy wybieram harmonię, pokój, jedność, łagodność? Czy może ciągle kurczę się w małej wartości własnej? Zamykam w piwnicy moje światło?
Daję pierwszeństwo grze, roli, którą chcę odgrywać, tą dualną, która jest pełna walki i lęku. Czy szamoczę się ze światem i z życiem? Czy płynę wartkim strumieniem światła, którym jest istnienie? Czy zostałem już scalona? Czy odzyskałam siebie z poprzednich wcieleń, gdzie zostawiłam swoje przekonania, emocje, więzi z różnymi ludźmi? Czy już jestem tutaj w pełni obecna? Czy jestem rozproszona na świecie w ocenach, w lękach? Czy scalona wewnętrznie, skupiona na emanacji wewnętrznym światłem? Czy pozwalam temu światłu przewodzić w moim życiu? Czy może nadal swojemu dualnemu umysłowi i dualnym emocjom? Świat to nie miejsce zła, cierpienia i lęku, lecz miejsce, w którym człowiek uczy się, aż zrozumie, że to, co go spotyka, wynika z jego wyobrażenia o życiu, z tego, co ma w umyśle i w sercu. Miliardy ludzkich kropli w tej samej nauce. Gdy patrzysz, widzisz tylko naukę. Nie mów więc, że świat jest pełen zła, lecz pełen ludzi uczących się. To duża różnica. Gdy mówisz zło, ono pojawia się w tobie, niszczy twoje wnętrze, utrwala wzorce, obniża wibrację, niszczy świat. Gdy mówisz nauka, odczuwasz spokój, zrozumienie, wznosisz się, budujesz pokój, harmonię i nowy świat. To takie bieżące rozważania, kochani, i cytaty z mojej książki W kroplach wiosennego deszczu, która jest przekazem wyższej mądrości. To na dziś, kochani, tyle. Takie króciutkie do małego, ale może głębokiego przemyślenia, czy też przypomnienia. Dziękuję, kochani. Cudnego czasu dla wszystkich.